Witam serdecznie. Chciałem zaprezentować termostat dwukanałowy na dwa czujniki cyfrowe DS18B20 i na wyjściu mamy dwa przekaźniki ze stykiem zwiernym. Serdecznie zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, żeby być na bieżąco. Koniecznie z dzwoneczkiem. A więc chciałem zaprezentować niniejszy termostat. Zasilanie układu mamy 12-24 V napięcia stałego DC. Podłączenie czujników 2 plusy, 2 minusy i dwa wejścia od dwóch czujników. Czujników nie trzeba programować w żaden sposób. Cyfrowe identyfikatory są pobierane z czujnika i na bieżąco aktualizowane. Na wyjściu mamy styki zwierne przekaźnika do 5 A każdy. W menu czujnik pierwszy, aktualna temperatura, przekaźnik wyłączony, to samo. Temperatura druga, odczyt i dany kanał jest wyłączony. Menu. Termostat pierwszy. Temperatura zadana. Histereza wyłączenia. Alarm górny. Alarm dolny. Jest to temperatura. Tu mamy 5 stopni. Liczymy to w następujący sposób. 25 plus 5, czyli mamy przekroczenie 30 stopni, jest to alarm górny. 25 minus 5 jest to alarm dolny, czyli poniżej tej temperatury uruchomi się alarm dolny. Z odpowiednią informacją wskaźnik do dołu, czy tam strzałeczka i strzałeczka do góry. Temperatury dodatnie w zakresie do 99 stopni. Histereza do, już patrzę, chyba 30 stopni zrobiłem. Sprawdzam w programie. Tak, histerezy mamy do 30 stopni z podziałem do 0,1 z taką dokładnością. Temperaturę alarmu górnego i dolnego również mamy plus 30 i minus 30 pełnych stopni. Ok, to mamy termostat pierwszy. Termostat drugi, identyczna sytuacja. Mamy wartość zadaną. Używamy przycisku górnego lub dolnego, ażeby wejść w nastawy. Tu mamy 25 i wciskając przycisk górny lub przycisk dolny zmieniamy tą temperaturę z wartością do 0,1 stopnia Celsjusza. Wciskając środkowy przycisk przechodzimy do kolejnych nastaw.
Tu mamy na przykład histerezę 5 stopni, alarm górny, alarm dolny. Mamy dwa tryby pracy układu. Mamy tryb chłodzenia i tryb grzania. Najbardziej popularnym jest typ grzania, typ grzałki w bojlerze, czyli grzejemy do osiągnięcia zadanej temperatury i wtedy przekaźnik zostaje wyłączony. W trybie chłodzenia jest sytuacja odwrotna. Jeżeli wartość temperatury jest powyżej wartości zadanej, wtedy aktywowany jest przekaźnik w celu na przykład uruchomienia wentylatora, żeby schłodzić nam poniżej wartości zadanej. Alarm buzzer. W układzie wbudowany jest brzęczyk. Przy aktywacji tego mamy sygnał przerywany. Możemy również włączyć lub wyłączyć w menu głównym sterownika. Zaraz, czy w tej wersji? Tak, w tej wersji uruchomiłem to już. Już patrzę. Tak, czyli w menu głównym możemy włączyć lub wyłączyć. I mamy informację. Termostat pierwszy jest wyłączony, termostat drugi mamy uruchomiony. Tu mam dwa czujniki DS18B20.
La migliore musica italo disco.
To jest akurat ten czujnik, mamy termostat drugi, czyli gdy osiągnie nam temperaturę 25,5, zostaje wyłączony. Ok, czyli ręką śmiało nagrzeję. Tak, i jeszcze jedną wartość mamy. Ok. I przekaźnik został wyłączony. Natomiast termostat pierwszy mamy 25 stopni. Sytuacja analogiczna. Oj, do temperatury, to był ten chyba, tak? Żeby nie czekać, użyję lutownicy. Oj, nie ten czujnik. To jest ten. Ok. I teraz mamy informację, że temperatura została przekroczona. Możemy ten alarm włączyć lub wyłączyć. <clears throat> Jeżeli temperatura będzie za niska, ja może tak wartość zadaną sobie zwiększę, więc zakres od do, czyli alarm górny, alarm dolny sobie przesuniemy. Powiedzmy tam z 30 parę.
No niech będzie 35, to będzie równo 32, 3, 5, ok. Ok. I mamy temperaturę za niską, czyli mamy 35 minus 5 mamy 30, czyli poniżej temperatury 30 stopni. Jest alarm informujący nas o strzałeczce, że jest temperatura zbyt niska. Identycznie sytuacja wygląda dla termostatu drugiego. Ok. Możemy włączyć alarm lub go wyłączyć. Ok, to chyba byłoby na tyle. Tu więcej rzeczy nie mamy. Histerezę wyłączenia na przykład liczymy w następujący sposób. Wartość zadana minus histereza i to jest wartość, czyli poniżej 34. Tak? Zawsze w ten sposób w tym układzie jest to liczone. Ok. Telefon kontaktowy do mnie 502 812 675. Mam na imię Grzesiek. Zamówienia można kierować telefoniczne, mailowo lub na portalu Allegro. Serdecznie pozdrawiam.